Z czytań święty Andrzej jest gotowy pomagać narodowi. Zresztą zawsze tak się zachowywał, gdy Polakom groziło jakieś niebezpieczeństwo. Czy nie było tak w 1702 roku, gdy ratował miasto Pińsk przed Szwedami? Czy nie było tak w roku 1920, gdy wyprosił cud nad Wisłą w walce z bolszewikami? Ale też, kiedy przypominał w 1938 roku i mówił wprost, że na Polskę napadną dwóch wrogów, nie posłuchano go wtedy i jak się to skończyło, to wszyscy wiemy. Gotowość do niesienia pomocy ojczyźnie odkrywam w tej aktywności świętego Andrzeja w Strachocinie w ostatnim czasie.